Siemano, to ja, to już jest trzecia y, część, gdzie zmienię kanał na zamiast ko koszykarz dwa pięć na koszykarze dwa pięć, ponieważ no ja i a to jest kanał mój i Alana, a nie tylko mój, więc będzie zmiana. Mm, zostawcie lajka, zostawcie subskrypcję. Alan, powiedz coś.
No powiem, no oczywiście to jest za darmo i mam nadzieję, że będą mam, że z czasem na czas będzie coraz więcej filmów i coraz więcej subskrypcji, bo są za darmo.
Dokładnie tak. Jeśli będzie na przykład mega słabo lajków, mega słabo subskrypcji, nie będzie filmów, gdzie będzie coraz mniej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Zrobimy jeszcze może trochę shortsów, bo wiem, że lubicie shortsy, akurat jest dużo wyświetleń przy shortsach. I subskrybujcie, proszę was bardzo, subskrybujcie, bo ja, ja widzę procenty, chyba osiemdziesiąt siedem czy osiemdziesiąt parę procent ogląda nasze filmy i nie subskrybuje, a tam trzynaście czy tam dziesięć, nie pamiętam ileś tam subskrybowało i oglądało, więc jeśli subskrybujecie, to bardzo dziękuję, jesteście Sigmami. Oczywiście nie zmuszam, ale jeśli możecie, to naprawdę bardzo, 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 bardzo wam dziękujemy. Ale już przejdźmy do filmiku, nie przeciągajmy. To jest część, jakbyśmy chcieli, żeby wyglądała nasza kariera. Ja mam zacząć?
Tak, zacznij, zacznij, zacznij.
Dobra. Jeśli chodzi o taką najbliższą, czyli za parę lat, no to chciałbym grać w Obrze, tylko no chyba, że się rozpadnie, ponieważ mamy takiego fajnego gracza, nie będę mówił po imieniu. Yy, pewnie Alan wiesz, i on chciałby przejść do Rycerzy Rydzyna. Jeśli by przeszedł, i parę osób by przeszło, na przykład mamy jeszcze takiego, wiesz, który ten niski, nie? Na je.
Mhm.
No to on też by mógł odejść. Dużo osób by mogło odejść, jakby odeszli, to cały team by się nam rozwalił. No po prostu to by nie miało sensa, sensu. Więc jeśli by odeszli, no to i by nam y, klub się zepsuł i było, byłoby bardzo źle, byśmy byli tam na ostatnich miejscach, to chyba bym gdzieś indziej grał. A jeśli nie byłoby tak źle, no to zostałbym w Obrze. Jeśli chodzi o dorosłe życie, to chciałbym grać w Obrze, no chyba żebym był jakiś super dobry, to bym chciał grać w B M Stalu. Jakbym był je- bardzo dobry, to bym chciał grać na przykład w Eurolidze, powiedzmy w, Real, w, w Realu Madryt albo Panathinaikos. Mm, możecie też wy napisać w komentarzu, jakby się, jakby wyście chcieli mieć swoją karierę, a jeśli bym był tak naprawdę, naprawdę dobry, to chciałbym bym, by, by, chciałbym bym grać w N B A, no to jest chyba pra, pra, prawie każdego koszykarza marzenie.
No, to chyba na tyle. Gdzie, z mojej strony. Yy, tylko chciałem dodać, że po prostu, no jeśli chciałbym bym tam grać, nie wiem, powiedzmy w B M Stalu, bo najbliżej mam akurat do B M Stala, bo jest w województwie wielkopolskim, a jesteśmy z Wielkopolski, no to pro, trzeba byłoby dużo harować. Właśnie chcę dużo harować, dużo haruję razem z Alanem. Dobra, Alan, daję ci głos.
Ja też bardzo chciałbym powiedzieć, że jakbyśmy, jakby nasza drużyna się rozsypała w takim sensie, że dwóch by poszło do jednej drużyny, bo, bo Obra by się znudziła, kolejne trzy osoby też by na przykład poszły do y, Rycerzy Rydzyna, no to naprawdę no, rozsypałoby się nam to. No i myślę, no i najgorsze z tego, co mogłem powiedzieć, to tyle, że mógłby nam się cały klub rozwalić. W sumie nie byłoby wtedy tak pięknie, jak mamy dotychczas.
No to są jakby duże szanse na to, bo mamy świetnego gracza, wiesz o kogo mi chodzi, nie będę mówił po imieniu. No i on właśnie chce w następnym sezonie odejść.
No, ale mam nadzieję, że nawet jak on odejdzie, to nie, to no po prostu nie będziemy tacy, że o Jezu, on już odszedł, to nie, ja chyba nie gram. Tylko my będziemy starać się walczyć i nawet jak będziemy mieli najtrudniejszych przeciwników na świecie, to my nie oddamy tego za darmo.
Dokładnie.
Będziemy walczyć do ostatniej krwi, do ostatnich sił. Nawet może nas kolca złapać niesamowita, ale wiemy, że to, że mecze i turnieje w naszej karierze, co najmniej może nawet jeden trening w naszej karierze może dać nam wej- wejście na przykład. Tak samo jak ja, znaczy tak samo jak Oskar też chciałbym właśnie na początku nie do B M Star, tylko do y, Alwin Włocławek, też chciałbym,
Ja też bym akurat chciał do Alwina, no ale jeśli chodzi tutaj, y, najłatwiej to chyba by było do B M Stalu, bo najbliżej, nie? Ale jeśli by się udało, no to do Alwinka, no a kto nie lubi Alwinka?
no, a potem też do Euroligi.
No to teraz w komentarzach. To jest waszym ulubionym tym. Dobra, już ja nie przerywam, gadaj. Mów.
<laughs> Potem też bym właśnie chciał przejść do Barcelony, potem, no i tak jak Oskar mówił, to tak samo jak on do, też do N B A, do Golden State Warriors.
Coś. Życzenie, każde, wymarzenie każdego y, koszykarza.
Tak, do Golden State Warriors. No i po prostu myślę, że to, y, że nasze, y, Po prostu, że ten nasz sport się tak mocno rozwinie, że po prostu będziemy y, najsilniejszymi koszykarzami i może w, kiedyś nakręcimy film, jak już będziemy starsi, już będziemy grać może nie wiem gdzie, może w jakiejś dobrej drużynie. Ale pamiętajcie, nawet jak jesteście bardzo słabi, to możecie zawsze wyjść na dwór, pograć w kosza, wzmocnić swoje, swoje siły. Nieważne, czy gracie w kosza, czy w, koszyk, czy w piłkę nożną, czy w siatkówkę. Powiększcie swoje siły i po prostu no próbujcie pokonać waszego największego rywala. Bo w tym sezonie właśnie taki jest nasz, nasz yy, obowiązek i cel.
Tak. Dokładnie. Akurat właśnie mamy dużo, dużo rywali. Nie jednego na pewno.
No.
Nikt nas nie lubi, <laughs> ale no chyba nikt nikogo nie lubi w tej lidze.
Mam nadzieję, że z każdego meczu, sorry, że przerywam, ale mam nadzieję, że z każdego meczu będzie live, nie?
No, no, no.
Albo jakieś filmy, bo
Gdzie, może live nie, bo ale możemy na przykład nagrać po, po dzień po, albo parę godzin po, jak na przykład y, jak było, kto wygrał, ile mieliśmy punktów, tak dalej, tak dalej.
tak, możemy powiedzieć też, jakie były emocje, jak przegrywali, znaczy, bo zawsze po meczach yy, tata właśnie tego kolegi, który był kapitanem, tak jak kiedyś, no, tak jak w poprzednich odcinkach mówiłem, on właśnie yy, przysyła yy, mi ile kto miał punktów, jakie były rezultaty i no i mam nadzieję, że w tym sezonie też tak będzie, po prostu będziemy mogli z wami wszystkimi kręcić filmy, no i w końcu może staną się popularniejsze, nie?
O! No, my się nie będziemy podawać, jeśli będą małe wyświetlenia, yy, no ale to nas nic, nic nie chęci, ale po prostu będziemy kręcić dalej. Mam nadzieję, że się kiedyś wybijemy. Jak będziemy, nie wiem, już parę lat będziemy kręcić, to mam nadzieję, że już tam parę tysięcy subskrybentów będzie, nie?
No też mam taką małą nadzieję.
Liczymy na was. Liczymy na was. Dobra, to już chyba już jest koniec, tak?
Tak, ja mam nic nie mam do dodania.
Dobra. Nara. I zostawcie suba. Obiecujcie mi. Proszę was bardzo. Nara.